Witam was wszystkich, z strony Jade. Zaczynamy nowy odcinek Mario The Music Box. Otóż powiem wam tak, jak podejdziemy do tego pana, on nas zabije. Wiecie co? Pokażę wam tą scenę śmierci, ponieważ i tak chcę zobaczyć po prostu wszystkie obrazy, które będą na końcu w galerii. Przepraszam, proszę pana. Mogę coś, co jest nie tak? Proszę pana? Głupi, naiwny mężczyzno. Nigdy nie zdążysz sama dzieje się w tym miejscu. Proszę po prostu odejść. Nie odejdę bez Mario. Chyba ty myślisz, że on wciąż żyje? To jest żart. Boże, pominam. Sorry. Nie mogę trzymać jego uścisk, jest zbyt silny. Jedyne, co musisz wiedzieć, to nasz ból i nie, to jest misery. Pokażę ci ból Rosy. Aaaa! Po prostu giń. Moja szyja. Po prostu giń. Przestań się rzucać. Myślę, że moja szyja została złamana. Nie mogę utrzymać mojego życia dłużej. Ja bardzo nie będę się poddawać, to jednak muszę. Czy nie ludzie nienawidzi się poddawać, ale teraz musiał. Dobra. No to wygląda na to, że zniszczone. Nie da się wyjść przez to. Jesteśmy przez ten pokój. Locked. Locked. O, teraz jest otwarte. Superancko. Czy mi się wydaje, że to można przesunąć? Dobrze myślałam. To było ciężkie. Coś jest... Coś było w dole, znaleźliśmy obrazek. Aha. Czy to ma zaczynającą pozytywkę? 12A6. To jest jakiś kod. Wiem. Wiem do czego, już pamiętam. Mieliśmy zamkniętą szafkę na kod. Może to jest to. 12A6. 12A6. Tak. Stare zdjęcie.
Rosa. Czyżby to był ten duch? Może jej to zdjęcie pokazać? Albo jemu? Wiecie co, spróbujemy temu facetowi dać to zdjęcie. Tylko sobie zapiszę. Tutaj. Proszę pana. Czy to twoje? O. To spodziewało. A, to Rosa. Byliśmy... O, ale teraz nas nie zabił. Byliśmy więźniami w tym przeklętym domu. I nie wierzę, że Rosa po prostu odda swoje życie. Najpierw dziecko, potem my. Nie pamiętam, jak umarłem, ale wiem, że zostałem zamordowany. Czyli jednak wiesz, jak umarłeś. Nienawidzę ludzi, ludzkości. Tak brutalnie, tak okrutnie zakończyć życie. Uwielbiałem służyć tutaj tej rodzinie. Zanim klątwa wszystko zniszczyła. Jeśli twój brat nie został skonsumowany przez ciemność, to możliwe, że jest dobrze. Jednak twój brat, jeśli twój brat zaginął, nie szukaj go. Nie powróci. Nie mogę. <laughs> Rozumiem. Co? Ale wiesz, że to tylko im dłużej tutaj jesteś, to tym bardziej przybliżasz się do śmierci. Klucz. Może do jednego z zamkniętych pokoi. Mam nadzieję, że tym razem... A ty to kto? O, witaj. Nie spodziewałem się zobaczyć kogoś tutaj jeszcze. Kolejna osoba jest tutaj? Kim jesteś? Moje imię to Riba. Jestem tutaj, by zbadać ten dom. Czy widzisz mojego brata? Czy twój brat jest w czerwonym ubraniu? Gdzie poszedł? Ostatni raz widziałem go w głównej sypialni. Uderzył swoją głową o ścianę.
Próbowałem go uspokoić, ale spojrzał się na mnie z okropnym spojrzeniem i po prostu uciekł. Ach. Czy jesteś cały? Zamierzam Hej, czekaj, wracaj! <laughs> Wygląda jak Mario, a nie kolejny z tych... Z duchów. Aha, duchy za nim podążają. Muszę go ratować. Muszę odejść. Nie jest tutaj. Nie jest bezpiecznie zostawać w tym miejscu tak długo. Aha. Aha, na szczęście nie jest samotny. Życzę ci powodzenia w znalezieniu twojego brata. Ej, te drzwi były... Ej, ej. To jest dziwne, te drzwi przecież były ten. No zwalone, jak on tu wlazł? Miał łom, czy co? Nie, on musi mieć jakieś narzędzie, ponieważ to jest niemożliwe, by normalny człowiek tak po prostu otworzył drzwi. Chyba że on jest duchem. Ale nie, duch po prostu przeszedł przez te drzwi. A my przez nie po prostu przechodzimy tak samo jak on. Nie podoba mi się to, wiecie co? <laughs> Ja jednak trochę zapiszę w tym kolejnym save state'cie. Bo ja się boję, naprawdę. Nie zapisuję mojego oryginalnego pliku, bo wiem, jak to się skończy. Jeśli dalej nie naprawiam tego cholernego błędu, to będzie kłopot. Aha, coś mnie chce przepuścić. Hi, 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 hi. Proszę puścić, szukam Mario. Jeśli powiem nie? Proszę, przepuść mnie, muszę znaleźć mojego brata. Czy to jest ten, którego szukasz? Hehe, to bardzo zabawne. Widząc, jak podąża za iluzją. Wiesz, że on nie jest już żywy. Nie wierzę ci. Co za głupi człowiek. Mam nadzieję, że z nim umrzesz. Miły duch! Czekajcie, tam coś było, tam coś było. Tu chyba coś jest, bo się świeci. Coś tam jest na górze. Nie mogę dosięgnąć, muszę coś znaleźć, co pozwoli mi tam wejść. Może ta skrzynia. Nie popchnij się po prostu. A, stołek. Kuźwa, źle przesunęłam.
Dobra. Jak w każdym klasycznym RPG miejsce wraca na swoje, rzecz wraca na swoje miejsce po tym, jak wejdziemy do pokoju jakiegoś. Dobra. Mogę teraz dosięgnąć. Flathead? Wiem, że to jest ten. A, śrubokręt. No to wiedziałem, nie wiem, co znaczy flat coś tam. Może po prostu taki płaski na końcu. A tu jest Mario. Ja sobie zapiszę. Nic nie robię, może mnie nie słyszy. Oby. Jest tutaj sekret. Aha. Ta godzina jest na dworzu ciemno. Ten zegarek nie działa. Coś to jest. Ma to. Coś otworzyłam. Z tego pokoju. Aha. Aha, jakieś książki personalne, czy nie powinniśmy tego czytać? Jakieś notatki. Nie chcę patrzeć w lustro. Nudne książki. Halo, Matt, jesteś tutaj? Tak jak długie są te schody, powinienem szukać. Co ty robisz? Czy on nas właśnie zrzucił ze schodów? Aha, tak. Spadliśmy. Nie, jak ja to przeżyłem. Na szczęście nie jestem ranny. Wiecie co, nie chcę na razie podchodzić do tego trupa. Wszystko jest tu wyczyszczone. Nie wiem po co to. Wypełnione kamieniami. <laughs> Super. Empty. Puste. Kurde, no dobra, no to podchodzimy do tego Mario. Ty co? Nie, nie. Czy to... A kto... Właśnie Mario? Nie, nie. Kto to mógł ci zrobić? Mogę wyczuć jego chłodną skórę. Coś mi mówi, że to jest Mario. Ja proszę powiedzieć, że to jest jakiś żart.
Jego oczy patrzą się w nicość. Aha, czyli czuję się winny. Wszystko, o czym mogę myśleć, to jak okropnie się musiał czuć podczas jego końca. Co jeśli mnie wołał i mnie nie było? Nie mogę tego znieść. Przepraszam, Mario.
Mario!
Ja chyba nie musiałam krzyczeć. Hmm? Gdzie ja jestem? Super, koszmar. Nie pozwolę ci odejść, twoje ciało jest moje. Czekaj. Kto ci dał pozwolenie użyć mojego ciała? Kim ty jesteś, żeby brać to, co chcesz? Nie powinieneś tutaj być. Proszę, po prostu chcę odejść. Chcę wrócić do domu. Chcę wiedzieć, co się z nami stało, prawda? Tak, ale... Ej. Ona nas gdzieś przyniosła, czy co? Halo? Kim jesteś? Czekaj, ty... Ach. Ty jesteś... Coś wychodzi z moich ust. Ach. Kiedy się nauczysz? Zastanawiam się, jak dużo, kiedy cię złamię. No bo jak bardzo mogę cię złamać. Czy kiedykolwiek słyszałeś o ciekawość zabija kota? <laughs> Ponieważ twoja głupia ciekawość cię zabije. To pudełko, które trzymasz. Pozytywka właściwie. Hej, jesteś cały? Hmm? Co się stało? Gdzie jestem? Dobrze się czujesz? Kim jesteś? Próbowałem się przedstawić, ale uciekłeś ode mnie. Zanim to zrobiłem. Przepraszam, że uciekłem. Miałem potworne bóle głowy. Nie ma się o co martwić. Cieszę się, że jesteś cały. Moje imię to Riba. Jestem, żeby zbadać ten dom. Przeprowadzić śledztwo właściwie. Moje imię to Mario, przyszedłem tutaj sam też przeprowadzić śledztwo.
Ej, nie przemęczę się tak bardzo. Dużo przeszedłeś. Mogę wstać, nie musisz tak bardzo mnie martwić. Jeśli nie masz nic przeciwko, pójdę z tobą. Nie jest tutaj bezpiecznie chodzić samemu. Dzięki, to bardzo miło mieć z tobą towarzystwo. No dobra, to jeszcze tylko przeczytamy, co tam w dzienniku. Ja kończę na dzisiaj. To nie to. Was it a dream? O czym był ten sen? W sensie, kim jest to dziecko? Pamiętam je skądś. Kto to ta kobieta? Powiedziała coś na temat pozytywki. Czy w sensie, czy to jest bezpieczne? Może mój nowy przyjaciel Riba pomoże mi stąd wyjść. No to cóż, no. Ja na dzisiaj kończę. Nie zapisuję w miejscu drugim, ponieważ nie wiem, co będzie z moim nagraniem. Coś się ciągle pierdzieli i po prostu co chwila słyszę, że mój głos nie jest synchronizowany z obrazem. Jeśli skasowałam Audacity i zainstalowałam ponownie. Jeśli znowu to nie wyjdzie, to nie wiem po prostu, co jest nie tak. Będę musiała po prostu ciąć. Tak więc ja się póki co z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.